Let's spill some tea.
Ja
Pokażę, jak y, Poczta Polska funkcjonuje u nas. Świeca to jest, patrz. Fajna, nie? Jak chcecie się wyrobić do świąt, to zacznijcie dziś już. Siemaneczko, kochani, witam was czwartego dnia, czwartego, <laughs> czwartego dnia Vlogmasu. A dzisiaj nigdzie nie musiałem jechać rano, jest godzina dziewiąta trzydzieści, więc sobie się spokojnie wyspałem. Jak widać po moich włosach jeszcze są nieogarnięte. Eee, I idę zaraz na śniadanie. Może zrobimy sobie coś pysznego dzisiaj. Słuchajcie, czas na kolejne okienko. Tym razem mamy numer cztery. O, takie malutkie. Uwaga. Uuu, małe, ale jare. Dzisiaj tak na szybko, w czwartym okienku mamy krem Rosa Nobile, więc podejrzewam, że będzie różany. E, zaraz powącham i dam wam znać później. Porannego towarzysza wędrówki na dół. <laughs> Chodź, idziemy na śniadanie. Look who's awake.
Ja zbyt dodaję właśnie Instastory o kolekcji The Blaze House. Nie mogę się doczekać w sumie tej czarnej bluzy.
Nice. A kiedy będzie?
Serio.
U nas?
W następnym tygodniu chyba już.
To wtedy wam pokażemy. E, w każdym razie, Dominik, czy patrzyłeś, jak te cynamonki wyglądają? Czy one są znośne?
Nie, czekałem aż to otworzysz na to Siubudubu wychodzą.
Jak? One nie są siubudubu, ale one są takie lepkie.
Siubudubu. Jakie?
Lepkie. One takie miały być?
Mm. No tak, no bo... Oj. Oj.
Yy.
Beautiful. Ta nie, ta beautiful. No weź ułóż tak w kółeczkę.
Jak w kółeczka?
No na okrągłe powinny być.
Słuchajcie, zrobiłem sobie rano taki cały dzban białej herbaty. Nie mogłem znaleźć Dominik zaparzacza żadnego, który by się nadawał do wrzucenia tutaj. Więc wrzuciłem wszystkie listy naraz. I tak.
No fakt, tam ciężko, ale z liśćmi pół.
Słuchajcie, to są ostatnie moje ulubione filiżanki. A nie wiem, gdzie jest podstawka. Zgubiłem ją już. Dominik? It's tea time. Let's spill some tea.
Ja mam dzban przy tym twoim... Yes.
O, liście.
Ludzie pijący herbatę są szczęśliwi.
Jak królowa Elżbieta, ona też jest pewnie szczęśliwa.
Tak, ale ona ma tak, że ją budzą z herbatą.
Ale patrz, jak ona długo żyje przez tą herbatę.
Ona ma dobrą herbatę.
Mhm. Słuchajcie, te bułeczki chyba już się upiekły. Dominik, chodź sprawdzisz. Uwaga, otwieram. Uuu.
One śmierdzą spalenizną chyba już. Słuchajcie, przez to słońce, które tutaj się przebija, te bułeczki wyglądają przepięknie. Także śniadanie gotowe, idziemy jeść cynamonki. Uwaga, testuję. Nie wiem, czy wy też tak lubicie, ale ja odrywam po kawałku tę cynamonkę i wtedy dopiero jem. Dominik, a jak ty jesz? Tak całą naraz?
Tak, tak całą bez gryzienia.
A ja robię tak od tego. Że ją rozwijam, tego ślimaka. Ła, gorące chyba. Uwaga, próbuję. Nie powala. Słuchajcie, już przyjechała Karolina i przyjechała Kasia. I Kasia robi magiczny test, ale nie powiemy wam jeszcze czego. No, zaraz zabieramy się do roboty. Słuchajcie, robiliśmy teraz trochę rzeczy na kompie, plus montowałem wam e, wczorajszego vlogmasa, w sensie w sumie co dzisiejszego. Tego, który wy oglądaliście wczoraj, może tak. E, I dostałem wiadomość na Instagramie od jednej z widzek, że dzisiaj jest premiera płyty Shawna Mendesa, więc zaraz odpalamy z Karoliną sobie i będziemy tutaj ten. E, będziemy tutaj robić e, uroczysty odsłuch, e, a tymczasem szukamy D I Y pomysłów na ozdoby świąteczne, bo już jutro najprawdopodobniej kupujemy choinkę, więc musimy mieć przygotowane wszystko. E, no i co? No i zabieramy się za szukanie D I Y i później będziemy razem to wszystko robić. Hop, hop. Jest tu kto? W salonie ich nie ma. Tam ich nie ma. Idę zobaczyć, może Dominik jest w pokoju. Dominik, what are you? Tego wam nie mogę jeszcze pokazać. Tutaj też go nie ma. Żenada. Ale jest poduszka Blaze'a, moi drodzy. Uwaga, wbijajcie. Kolekcja Blaze'a jest już dostępna w przedsprzedaży. Więc zapraszam do kupna. Nie ma Dominika. W ogóle mam na sobie mój nowy nabytek. Taka bluzko, bluzko bluza e, z marki Hugo. Naprawdę sztos, jak wiecie, ja uwielbiam tę markę i e, mam mega dużo rzeczy od nich właśnie. I znów mam te spodnie, ale będę je zmieniać, zanim wyjdę z chaty, więc luz. Na dole nikogo nie ma, więc idę zobaczyć, może jest chociaż Filip w pokoju. Filip! Ma zamknięte drzwi. Myślicie, że to oznaka, żeby nie wchodzić? Hi, bitch. How are ya? What are you doing, Filip?
Oglądam TikToki.
Znalazłeś coś fajnego?
Nie.
A chcesz ze mną e, później porobić D I Y ozdoby na choinkę?
Mm,
A muszę?
Nie, ale będzie fajnie, jak będziesz mógł.
Będę mógł ocenić, jak ci wyjdą.
No dobra, to też jest w sumie jakaś pomoc. W ogóle y, zgubiłem Dominika i Kasię.
Oni gdzieś pojechali, bo mi psa podrzucili i zniknęli.
Patrzcie, widzicie? To się nazywa wyrodny rodzic. Słuchajcie, odebrałem przed chwilą y, paczki, bo zadzwonił dzwonek i leżały w dość dziwnych miejscach. Na szczęście mamy dookoła y, chaty kamery y, i Filipowi <laughs> udało się uchwycić moment, y, w którym przyjechał listonosz. Zaraz wam pokażę, jak y, Poczta Polska funkcjonuje u nas. Start. Patrzcie.
To tylko były nowe bombki na choinkę szklane.
Uwaga. Jep. Uwaga. Jep.
<laughs> Jelo, po robocie fajrant, pora na C S A.
<laughs> Kocham. Słuchajcie, zrobiliśmy małą listę zakupów. Mamy kilkanaście różnych inspiracji do D I Y. Mam nadzieję, że wszystko uda nam się znaleźć. E, tu widzicie, jak ładnie Karolina napisała. Wow, Karolina. I'm so proud of your pismo.
Thank you.
Jest jeden element, którego nie znajdziemy w sklepie, więc jedziemy do pobliskiego lasu znaleźć jakieś fajne gałęzie, bo zawsze to fajnie później wygląda, wiecie, jak się do, te-, do tego doczepi jakieś ozdoby. E, fajna dekoracja, bardzo małym kosztem, więc wsiadam zaraz na rower i, i jedziemy z Karoliną. Słuchajcie, moja srebrna strzała is ready. E, to w sumie chyba już ostatni moment na takie rowerowe wycieczki. E, jak widzieliście pewnie u mnie na Insta Stories jakiś czas temu, e, zaopatrzyliśmy się w nowe rowery i jeździliśmy przez jakiś czas jeszcze na wycieczki. No niestety przyszedł, przyszedł grudzień, e, i już z tych wycieczek będzie trochę mniej. No ale teraz w sumie mamy ile? Jakieś siedem dziewięć stopni, więc nie ma aż takiego mrozu, nie ma jeszcze śniegu na ulicach, więc to jest e, fajna okazja, żeby pojechać na ostatnią <laughs> taką wycieczkę w sezonie. Generalnie myślę, że rower jest też fajnym pomysłem w sumie na święta, e, żeby wiecie, przygotować się na nadchodzący sezon wiosenny, żeby już mieć z tyłu głowy, że zaraz będzie koniec tej zimy. Także ja wam serdecznie polecam, jak widzieliście, każdy z nas ma inny kolor, modeli jest naprawdę mega dużo, więc wbijcie sobie e, na link w opisie i, i tak, my jedziemy. Karolina, jesteś happy? <laughs> Karolina chyba przymarzła. Słuchajcie, wróciliśmy z naszej wyprawy i nie uwierzycie, ale w lesie znaleźliśmy tylko dwa takie patylce, które jakkolwiek się nadawały do naszego D I Y. Zobaczymy, co da się z tego zrobić. No i zaraz zbieramy się jeszcze do sklepu, żeby dokupić resztę rzeczy. Słuchajcie, przyszedł nasz obiad chyba. Dzwonił do mnie pan, że już jest pizza. Jest jedzenie, Filip. Are you ready?
Yes, let's go.
Let's go to the beach, eat to the jadalnia.
Oła, prawie się wywaliłem. Ostre schody, a mówiła mama Leny, że ostre. Patrzcie, jakie pyszności. Yes, yes, yes. Słuchajcie, dzisiaj jakiś dzień paczek, bo kolejny kurier przyszedł. Słuchajcie, tym razem paczka od H and M. Uwaga, spróbuję to otworzyć. Ja czekam na jakąś kompilację po prostu filmików z mojego otwierania paczek jedną ręką. Powinienem dostać za to medal. Uwaga, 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 uwaga. Jeszcze nie wiadomo co to. <laughs> Uwaga, kolejna akcja. O Jezu. Z tymi naklejkami <laughs> mam największy zawsze problem, bo nie chcę porwać. O, udało mi się. Uuu. Wow. Wieniec świąteczny. Ktoś tu chyba e, wiedział, że dzisiaj <laughs> robimy D I Y e, ozdoby świąteczne. Wesołych świąt, Merry Christmas. <gasps> Handmade. Wow. Ale śliczne to jest. O, o, o. Fajny materiał, fajny, fajny. Tylko co ja z tym wieńcem zrobię? Gdzie ja go położę? A to jest żywe? Żywe owocki. Uwaga, wącham. Blaze, czy to jest żywe? Jak myślisz? Tylko nie zjedz mi go do końca. Żywe? To chyba jest żywe. Ale piękne, dziękuję bardzo. Jeszcze dostałem do tego e, jeszcze taką siatkę. Gdzieś ona była, nie wiem gdzie ona jest. Zaraz ją znajdę. Tutaj mamy drugą część paczki i wyciągamy, co tu jest? <gasps> Okulary! Zobacz, Blaze. Ho, ho, ho. <laughs> To dla ciebie. Nie, żartowałem, nie dla ciebie. <laughs> Dziękuję bardzo. Tu mamy spodnie, takie eleganckie spodnie. Wow. Dzięki, czarne spodnie, czarnych spodni nigdy nie za wiele. I koszulę, to ja już mam cały mikołajkowy outfit, słuchajcie. Piękna. Oczywiście dziewczyny z H and M wiedziały, e, jaki jest mój ulubiony kolor. Thank you so much. A czekajcie, bo to chyba jeszcze nie koniec, nie koniec. Coś tam jeszcze jest. Wow. Mamy świecę, Jezus, uwielbiam świecę, to wy zresztą wiecie. Świec nigdy za wiele. Dzięki, Blaze, robisz mi akustykę tutaj i przyniosłeś mi jakieś paprochy. W każdym razie świec nigdy za wiele, więc dziękuję bardzo. Odpalimy sobie wieczorem. Świeca to jest, patrz, fajna, nie? Nie do jedzenia. Świeca nie jest do jedzenia. Nie, nie, nie. Słuchajcie, przygotowuję wam kolejny vlogmas. Daję właśnie na YouTube. I tak wygląda większość mojej pracy przy komputerze zazwyczaj. Ten oto tutaj osobnik strasznie ukochał sobie moją rękę do spania i, i nie daje mi nic robić. Dobra, słuchajcie, zamówiłem taksówkę i jedziemy zaraz z Karoliną do kilku sklepów, żeby kupić rzeczy do D I Y. Na pewno odwiedzimy Action, bo to jest jeden z takich fajniejszych sklepów, gdzie na pewno dostaniemy dużo rzeczy tanio, w sensie takich do D I Y, bo oni tam naprawdę mają mega duży wybór. Obok jest akurat Teddy, więc pewnie podejdziemy też tam. No i jeszcze musimy podjechać na chwilę do Galerii Młociny, do T K Maxa. Mamy na to wszystko półtorej godziny. Czy się wyrobimy? Oby tak. Karolina, myślisz, że się wyrobimy?
Eee, tak.
Słuchajcie, jesteśmy już pod Action. Eee, wchodzimy do środka. Tutaj to jest akurat sklep, w którym znajdziecie miliard różnych takich pierdółek, więc liczę, że rzeczy do D I Y świąteczne też będą. A tu widzę już wystawkę jest, że świąteczne rzeczy znajdziemy. Także wchodzimy i zobaczymy. Słuchajcie, macie masę takich basic bombek za osiemnaście szesnaście złotych. Mega spoko. Patrzcie, jaki mały dywanik Karolina znalazła za, uwaga, uwaga, pięć osiemdziesiąt.
Dywanem. Dywaniczek.
Są taki basic wazon za dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Z niego można zrobić, wiecie, coś takiego typu mikroklimat, tylko niezamykany. Jakąś choinkę, jakieś szyszki wsypać. Fajnie może to wyglądać. W Action oprócz takich pierdółek macie też e, żarcie i ten sos wam szczerze polecam, jest naprawdę mega pyszny. Dobra, słuchajcie, kupiliśmy już sporo rzeczy w Action. W ogóle tutaj jest ta słynna czarna ściana, na której zarówno ja, jak i Dominik często robimy zdjęcia na Instagrama. Teraz idziemy, bo obok jest sklep o nazwie Teddy, który jest całkiem podobny do właśnie do Action. Idziemy tam dokupić rzeczy, których nam jeszcze brakuje. No niestety nie udało się znaleźć wszystkiego, co mieliśmy na inspiracjach. No miejmy nadzieję, że w tym drugim sklepie coś będzie. Jesteśmy już przy Teddy. Teraz wchodzimy do środka. Patrzcie, tutaj macie milion różnych typów światełek. Ja wybrałem takie piórka. Wydaje mi się, że to będzie super cute wyglądało. Słuchajcie, weszliśmy jeszcze z Lidla. Jest już ciemno. E, czekamy na Dominika, bo poprosiłem, żeby po nas przyjechał, bo w sumie byłoby szybciej niż zamówić taksówkę tutaj w tej godzinie. E, w każdym razie nie udało nam się kupić wszystkiego, co chcieliśmy kupić. Mamy dość sporo rzeczy, wydaje mi się, że z tego coś zrobimy. Może nie będzie to to samo, co na inspiracjach, e, ale zawsze coś. Także zbieramy się do domu. Idę zaraz e, dodać wam jeszcze vlogmas. Trzymasz, Karola?
Mhm.
E, I no. I widzimy się pewnie na live'ie, bo przypominam, że przed każdym vlogmasem trzydzieści minut wcześniej robimy taki półgodzinny live, żebyśmy mogli sobie razem e, porozmawiać, pogadać e, i żeby było fajnie. Słuchajcie, przyjechał po nas Dominik!
Yes.
Thank you so much. This is our hero, private driver, Uber Premium e, i te sprawy.
Private driver.
I wracamy właśnie do domu. Już jestem padnięty totalnie. Dobra, słuchajcie, mamy już zagadkę. Wygląda tak. Idę ją chować i chować prezent. Dobra, schowałem go tutaj między poduszkami. Mam nadzieję, że go nie znajdzie. Gaszę światło. Idę schować zagadkę.
Dominik, w sumie e, chowam już zagadkę, to tak jakby ci się pojawiło nowe zadanie w takim, wiesz, jak się gra w gry. Taki nowy quest masz.
Po wczorajszym nie wiem, czego się w ogóle spodziewać, więc uwaga, numer cztery. Czyli łóżko? Okej, idę. <laughs> Tak? Byłeś tam w ogóle?
No a gdzie czujesz się najwygodniej?
No najwygodniej na łóżku idę.
No to chyba logiczne. Ale nie tak szybko, bo nie zdążę znowu. Biegnę, biegnę.
Biegnę.
Jezus.
A ja mam tu syf.
I know, but e, to jest w takiej części, że tego syfu nie widać.
To nie łóżko.
This is Christmas syf.
Nie ma tu nic.
Najciemniej pod latarnią. Lub pod poduszką.
No właśnie.
<laughs> Podoba ci się set?
Tak, fajny, bardzo ładny. Dziękuję. I w moich kolorkach całkiem. Podoba mi się.
Właśnie o to chodziło. Słuchajcie, jest już mega późno, bo strasznie długo zajęły nam zakupy, później dodawanie filmu, później jeszcze ten kalendarz dla Dominika, więc e, jest godzina dwudziesta druga trzydzieści i nie wiem, czy to jest dobra pora na robienie D I Y ozdób na choinkę i ogólnie ozdób świątecznych, więc pokażę wam po prostu, o, co kupiłem w Action, w Teddy, w Rossmannie i w Lidlu. I po prostu zaczniemy robić to, co wymaga najwięcej czasu, to, co, na co trzeba czekać, a, a jutro rano dokończymy jeszcze przed kupnem choinki. A więc tak, zacznijmy od sztucznego śniegu. E, chciałem go użyć do zrobienia takiej, wiecie, kuli, którą można potrząsać i w niej się ten śnieg tam obraca. Zobaczymy, jak to wyjdzie, miejmy nadzieję, że wyjdzie. Do tego mam właśnie słoik. E, chcę zrobić tak, że wiecie, przekręcę go i tam będzie się coś działo, ale jeszcze wam nie powiem co. W ogóle słoik kosztował dziesięć złotych? No, za taki duży słoik z taką, wiecie, srebrną pokrywką. Mega spoko, mega mi się podoba. Ten śnieg kosztował chyba trzy złote w Action. Patrzcie, w Rossmannie znalazłem taką piękną miseczkę. Filip się ze mnie śmiał, że wygląda jak tatuaż typowego warszawiaka, bo to są te, wiecie, drzewka i e, jakieś ptaszki. No ona wygląda przepięknie, wydaje mi się, że do instagramowych układanek będzie ekstra. To akurat nie jest do tych D I Y, ale wygląda przepięknie, nie mogą się jej oprzeć. To są jakieś pierdółki. Znalazłem coś takiego w Teddy. Patrzcie, nie wiem, czy będziecie mieli fokus. To taki korek, w którym macie baterię i od tego korka idą e, światełka i to się po prostu wsadza w butelkę, zapala i macie taki super e, lampion teoretycznie. Mega fajna opcja, kosztowała jeden euro, czyli jakieś pięć ziko. Kolejna rzecz to takie światełka z futerkiem. E, też mam na nie pomysł na D I Y. E, kosztowały piętnaście złotych, w tym Teddy właśnie. E, mega fajna opcja i tak jak widzieliście na przebitkach, tam jest tak dużo światełek L E D owych w różnych kształtach, że jeśli szukacie czegokolwiek związanego z oświetleniem, to tylko tam totalnie i w ultra niskich cenach. Mam też sztuczny śnieg, który się przyda na pewno do czegoś, kosztował trzy ziko.
Kupiłem pomarańcze w Lidlu i tym zajmiemy się dzisiaj, bo z tego co wiem, to strasznie długo suszy się pomarańcze, a to jest taki klasyczny chyba świąteczny e, D I Y. A nigdy go nie robiłem, szczerze mówiąc. E, mam też jakieś wstążki, sznurek, ups. Mam drewienka, takie w kształcie takich jajek trochę. E, ale też mam na nie świetny pomysł i jeśli to się uda, to to będzie jedna z lepszych takich sztos naprawdę ozdób świątecznych. E, mam szampon. <laughs> Nie, mam jeszcze takie coś, ale nie wiem jak to się nazywa, jarzębinki, jakieś takie, wiecie, dziwne roślinki czerwone. Mam szyszki, bo po tym jak dzisiaj nie mogłem znaleźć gałęzi w Kampinosie, to stwierdziłem, że pewnie szyn... Szynki, szynki też tam nie znajdę. Szyszek też tam pewnie nie znajdę, więc kupiłem już takie gotowe szyszki, one też kosztowały chyba trzy złote, więc y, not that bad. Kupiłem dwa takie pojemniczki, żeby zrobić w nich, wiecie, takie jak są, jak się robi czasem las w słoiku, takie inne rzeczy, to z tego bym zrobił coś podobnego, jakąś taką aranżację, bo kosztowały po trzy złote, więc też nie było mi szkoda, a bardzo, bardzo, bardzo fajna opcja. Mam też taki zestaw sznureczków. Te sznurki zawsze się przydają do czegoś. Nie wiem, czy widzieliście. O, taki. Eee, znalazłem, wiecie, tea lighty ma każdy w domu, te podgrzewacze takie. Ale widzieliście kiedyś takie wielkie? Przecież one są ogromne. Eee, no właśnie takie tea lighty kupiłem, bo stwierdziłem, że będą fajnie wyglądały w tych właśnie mniejszych słoiczkach. Co jeszcze mam? Oj, <laughs> to jest najbardziej randomowa rzecz, jaką dzisiaj kupiłem. To jest taki właśnie Mikołaj w takim oldschoolowym mocno stylu. W, w kuli śnieżnej, gdzie ten śnieg się tak sypie tam. Cute. Mam też badylec taki. Też stwierdziłem, że go potnę gdzieś i się przyda. Takie kuleczki czerwone. Słuchajcie, zaczynamy suszyć pomarańcze. Nie wiem, czy wiecie, ale to jest jedna z najpopularniejszych ozdób świątecznych D I Y, które każdy z was może zrobić w domu. Ja kupiłem akurat trzy, tu mam dwie, jedną mam jeszcze tam dalej. Będziemy kroić je w plastry, następnie wsadzimy je do piekarnika na osiemdziesiąt stopni z termoobiegiem i one powinny tam się suszyć około trzy cztery godziny, ale musicie na nie patrzeć i je przewracać co jakiś czas, żeby się nie pospalały. Jak już pokroicie pomarańcze, to musicie je trochę osuszyć, w sensie weźcie po prostu ręcznik papierowy i je tak, wiecie, podociskajcie, żeby miały jak najmniej tego soku na zewnątrz. Bierzemy jakąś blaszkę lub kratkę, wykładamy ją papierem do pieczenia i układamy nasze pomarańcze Możecie je y, opruszyć trochę cukrem, wtedy będą miały inny kolor, w sensie taki bardziej brązowy. Y, ja na razie tego nie robię, bo boję się, że mi się spalą, ale no generalnie wyczytałem, że można tak zrobić. Wstawiamy do piekarnika. Niech się suszy. Minęło już jakieś półtorej, dwie godziny. Przyszedłem przywrócić pomarańcze, ale pięknie pachną takim cytrusem. Ciekawe dlaczego. Wziąłem takie szczypawice. Wcale nawet nie jest gorąco. O nie, wziąłem na złym tym to. No dobra, trudno. Może ze dwie są jakieś suche, reszta jest jakaś taka bida z nędzą, wam powiem. Ten sposób trwa sto czterdzieści lat. Jak chcecie się wyrobić do świąt, to zacznijcie dziś już. Może do dwudziestego czwartego wam wyschną. W oczekiwaniu na pomarańcze, jak co tydzień w piątek oglądamy Brzydule. Piszcie w komentarzach, czy też oglądacie. Słuchajcie, po kilkunastu godzinach w końcu jest jakiś delikatny progres. Z naciskiem na delikatny, także ja wyłączam na razie piekarnik, bo już jest prawie pierwsza w nocy. Dokończymy jutro. Słuchajcie, mamy już pierwszą trzydzieści, ja totalnie padam na twarz. Nadrobiliśmy cały tydzień brzyduli. Eee, pomarańcze już są prawie ususzone. Ech, jedyne o czym marzę to łóżko, trust me. E, więc ja już się udaję spać. Vlogmas zmontuję jutro rano. Jutro czeka nas masa atrakcji. Wydaje mi się, że to będzie jeden z najciekawszych odcinków w tym tygodniu, ponieważ e, jedziemy po choinkę, robimy dekoracje, dekorujemy choinkę i naprawdę będzie, będzie się wiele, wiele, wiele fajnych rzeczy działo, więc mam nadzieję, że będziecie ze mną. Mam nadzieję, że ten filmik również wam się podobał. No i co? Widzimy się jutro. Buziaki, pa!